Siema w kolejnym odcinku, z tej strony MatiGames i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. No i moi drodzy, dzisiaj będzie coś bardzo, jakby to wyrazić, zarąbistego. Co mam, mam, co mam na myśli, że zarąbistego, ja już wam tam trochę pokazałem, ale nie tam dzisiaj. Idziemy tam, słuchajcie, dzisiaj, tylko za ten tył, to tam coś już wam mogę wam pokazać. Tam coś się buduje nowego, moi drodzy. Ale tak, dzisiaj wam chcę oczywiście jeszcze pokazać hotel, jaki jest od środka. E, I pamiętacie dobrze, e, że hotel powstał niedługo, niedawno. Wykończyłem go, słuchajcie, wczoraj resztę pięter, ale ostatniego nie wiedziałem jak, więc ja go tam już nie wykończałem, zostawiłem. Dzisiaj wam chcę oczywiście to wszystko pokazać, ale słuchajcie, teraz tak. Może zacznę do pokazywania. Nie będę przedłużał tego odcinka, bo my naprawdę musimy dzisiaj podziałać. Więc tak. Tu daliśmy takie kominki. No i teraz mogę w sumie wam pokazać środek, bo to już widzieliście w sumie. Ale teraz wchodzimy do środka. I macie tak. Recepcję i siedzisko, gdzie możecie se siadnąć, co nie? Czyli to po prostu podchodzicie i pani recepcjonistka daje wam klucz z tych beczek i wchodzicie do swojego pokoju. Muszę jeszcze tylko te pokoje ponumerować, ale to spokojnie. Tutaj mamy pierwszy pokój, czyli pierwszy balkonik, na którym można sobie pięknie popatrzeć na mój wieżowiec i na ten basenik tutaj. Można sobie nawet skoczyć, ale to jeszcze tego nie wynalazłem, więc wkrótce to dojdzie. Idziemy na kolejne piętro, czyli mieszkamy równo nad sąsiadem. Bo to jest następne piętro, tylko że tak samo zbudowane, tylko że tam są lepsze... Na ostatnim piętrze są najlepsze widoki z tego balkonu, więc spokojnie, zaraz wam to pokażemy. Tu jest pokój V I P. I pokój V I P jest tylko jeden na razie. Jest to pokój najlepszy e, ze wszystkich. E, tu możecie sobie zobaczyć, jak on wygląda. Jak dla mnie jest bardzo fajny. Aha, jeszcze zasubskrybujcie kanał, łapki w górę dajcie, my dobijamy, słuchajcie, do stu subów. Słuchajcie, zaśpiewam coś, gwarantuję wam, za, za, że, że zaśpiewam, gwarantuję wam to. I się pokażę wreszcie, bo siedzę tak w ukryciu w Minecrafcie. Wkrótce to będziecie moje tło widzieć, jak gram, więc spokojnie. Teraz znów gram, powiedzmy, na łóżku. Dlaczego na łóżku? Dlatego, że nie było po prostu innej możliwości. Bo teraz nagrywam, słuchajcie, w pokoju siostry, bo ona jest na razie w kuchni, więc mam prawo. I tu jest taki jeszcze lepszy troszeczkę widoczek na to, więc już widzicie, jak to wygląda. Ja, napiszcie mi, co mam tu robić, bo tutaj będzie na pewno pokój do wynajęcia. Będzie można sobie tu zrobić jakieś skrzyneczki. I naprawdę myślę, że za... w następnym odcinku oczywiście się tu wprowadzimy. A więc ja już bez Bez żadnego przedłużenia pokazuję wam rzecz. Bo dobrze wiecie, że my na MatiGames City mieliśmy duże, większe projekty. Czyli mieliśmy po prostu na przykład mój hotel, mój wieżowiec pierwszy, teraz mój wieżowiec drugi. Mieliśmy hotel, M C Donald, który tu stoi. Wkrótce będzie stodoła, moja willa pierwsza, moja willa druga. E, mie-, jeszcze mój kolega buduje swój wieżowiec, ja tu mam, oczywiście muszę mu pomagać w następnym odcinku. Bo mówi, że to będzie na maksymalną kratkę i to też będzie gruby projekt, ale słuchajcie, to co ja dzisiaj zrobię, przejdzie wszystkie moje starania budownicze. Bo to nieważne, że mój kolega pobije wszystkie Minecrafty, bo zbuduje na największą rzecz. Bo my dzisiaj zrobimy coś chyba trzy razy większego od tej rzeczy. Co mam na myśli, że od tej rzeczy? No na przykład przejdźmy się tam, gdzie powstanie ta stodoła na zboża, ale to jeszcze to będzie dopiero za tydzień dopiero, bo jeszcze materiałów nawet nie zganiałem. Słuchajcie, nie miałem wczoraj czasu, musiałem się jeszcze pouczyć. Hymnu szkoły jeszcze najważniejsze. E, słuchajcie, tutaj. Tu to będzie dwa razy większe. To, to możecie już coś dostać z niebieskiego, ale to spokojnie zaraz się tam dowiecie, co tam jest. Ja już oczywiście tam połowę robiłem ze Stefciem, więc nie bójcie się, Stefcio jest w to zaangażowany. Tylko nie wiem, co z tą nową postacią, bo z Nubkiem to ja się nie potykałem jeszcze. W sumie się z nim wczoraj spotkałem jeszcze tak. Powbił na serwer wczoraj, jak skończyłem od razu odcinek. Nie chciałem go, słuchajcie, nagrywać już, bo to by było bez sensu od razu. Więc ja się, słuchajcie, z nim spotkałem, ale mikrofonu nie miał, co nie? On sobie po prostu tam chodził, budował coś z dirta i tyle. E, ale wam gwarantuję, to coś będzie wielkie i świtaśne. Więc tak, to będzie na pewno trzy razy większe od stodoły, niż on, to będzie sto razy większe od tego całego miasta. Ale spokojnie. Nasze miasto już jest tutaj historią, więc my możemy się, słuchajcie, tam już przejść. Czyli przejść, gdzie będzie największa budowla na całym mieście. A więc teraz tak, idziemy w stronę tamtej rzeczy. Tylko proszę was, ocencie to w komentarzach, bo to naprawdę praca tam idzie efektownie. Ja się na razie obrócę, żeby wam oczywiście tego nie pokazywać. Ja muszę oczywiście jakoś dojść do tego mostu, bo tu nie ukrywam, jest most. O, dobra, trafione. I mogę wam już z tej samej perspektywy pokazywać, co tu będzie. Więc jesteście tylko e, gotowi. I jeszcze raz wam przypomnę o subskrypcji kanału. E, nie szansa wkliknąć tego przycisku na dole? Warto. Dać łapki w górę, a ja już wam to pokazuję. Na trzy oczywiście wam to pokazuję. Raz. Dwa. Trzy. Czy wyczajcie bazę? E, co ja tu chcę zrobić? Słuchajcie, właśnie. E, zaraz wam opowiem, co tu powstanie, ale naprawdę, jak widzicie, tutaj wymiary ze Stefciem robiliśmy wczoraj.
Wymierzaliśmy wszystko, żeby tu, słuchajcie, na tym pięknym mieście powstał mój lodowiec. Czajcie, że my nigdy nie mieliśmy, słuchajcie, lodowca. W ogóle na serwerze jest Stefcio, ale ja nie chcę na razie do niego iść. Bo słuchajcie, on mi tutaj, słuchajcie, ogarnął pełną skrzynkę itemów i właśnie to dzisiaj wykorzystamy, że zrobimy dzisiaj połowę tego lodowca, co nie? Nie, i ta czerwona linia to tylko gdzie będzie kończył się właśnie ten lodowiec. No w sumie się przejdźmy, pokażę wam, jaki on będzie duży. Bo to już, słuchajcie, połowę wczoraj ze Stefciem robiliśmy. W Stefcie już wam mówiłem, że jest w to zaangażowany. Stefcio będzie mi tu pomagał. Nie wiem, czy my ten wieżowiec, czy ten, ten, przepraszam, lodowiec zbudujemy w cztery dni, dwa tygodnie, ale sądzę, że tydzień i on będzie już skończony, bo jeszcze wykończenie co gorsze będziemy musieli zrobić. Stefcia reakcji niestety nie nagrywam, bo on nie chce być nagrywany przeze mnie, więc do niego dzisiaj nie idziemy. Tylko że słuchajcie, on jest na tym wieżowcu. Nie, ja go nie widzę, ale widziałem przed chwilą jego nick, że on tam jest. Poza odcinkiem, e, zanim nagrywałem, e, sprawdziłem, on jest, słuchajcie, na tym wieżowcu i on se tam hura. Ja mu tam oczywiście nie przeszkadzam, tylko ja będę musiał tylko jakoś się przemknąć przed jego dom i powiedzieć: Stefcio, ogarnij mi jeszcze coś tam jeszcze, bo na pewno więcej lodu będziemy potrzebować. Przepraszam, zimno mi jest, bo siedzę w krótkich spodenkach. Bo mi jeszcze tu wiatrak chodzi, ale spokojnie, zaraz go wyłączymy. Może nie chodzi teraz tak głośno, bo sobie go trochę tutaj ściszyłem, co nie? Monitory są włączone z całym szczęściem, więc dobra. Możemy, możemy w sumie zacząć robotę. Tylko w ogóle zanim zaczniemy robotę, no nie chcę mu tam przeszkadzać. On jest chyba na teraz na tej wyspie, bo go nie ma tutaj w tym mieście. W ogóle zapytajmy się Stefcia, co robi. Eee, co robisz, Stefcio? Stefcio. Co robisz, Stefcio? Zapytajmy się go po prostu. Ciekawe, co odpowie. Dobra, moi drodzy, musiałem jeszcze raz wejść na serwer, bo mi się oczywiście gra zlagowała. Ale słuchajcie, chcę zobaczyć, czy coś Stefcio odpisał. Dobra, odpisał. E, oczywiście mojego tutaj już nie ma pokazane, bo niestety wyszłem jeszcze raz z gry i naprawdę włączyłem ją jeszcze raz. Więc ja wam tak już szybko przeczytam. Nic takiego, właśnie zbieram materiały na wieżowiec. No dobra, ja już mu nic oczywiście nie piszę, bo mi ja nie mam na to czasu. Gdzie on jest pewnie gdzieś za MatiGames City. Bo oczywiście to jest jego wieżowiec cały ze złota, ale on będzie na maksymalną kratkę budowania. Na przykład macie te bigony, to one będą, ten wieżowiec będzie o dwa razy większy. On będzie taki malutki trochę, ale od środka będzie on kozacki pewnie. Dobra, a ja biegnę, słuchajcie, już pod domek Stefcia. Bo ja ciekawe, że on tam jakieś rzeczy zostawił. Dobra, ja mu tam nie będę ruszał, bo jeszcze muszę się, słuchajcie, moim lodowcem dzisiaj zająć. Więc ja mu tak piszę. Eee, Stefcio... Eee, albo ja to napiszę i przeczytam wam to za chwilę. Dobra, słuchajcie, napisałem mu tyle informacji, naprawdę myślę, że mu tyle wystarczy. Pisałem tak: Stefcio, dziękuję ci za materiały, ale dostarcz mi więcej lodu, śniegu, drewna niezrobionego. Czyli tego drewna, jak się wykopie normalne drewno, nie zrobi się z niego desek, co nie? Czyli właśnie o to mi chodzi.
a później dostaniesz pieniądze. Czyli ja mu po prostu tutaj przyniosę skrzynkę. Ale patrzcie się. Patrzcie, jak on pięknie odgrodził portal do MatiGames City dwa zero. No naprawdę pięknie to jest. A my w ogóle musimy zerknąć, czy tam nie mam więcej lodu, co nie? Więc ja muszę, słuchajcie, skoczyć jeszcze do MatiGames City dwa zero na chwilę. Czyli po prostu wziąć więcej drewna, czajcie. E, oczywiście ja tam się razem z wami przejdę. Zrobimy dzisiaj drzewka lodowe, czyli takie po prostu drzewka, ale będą one ze śniegu. I właśnie tam chyba zostawiłem dużo drewna. Wtedy, kiedy był jeszcze pan Creeper, e, właśnie... Kurde. E, właśnie byliśmy tam, co nie, jak był jeszcze ten pan Creeper. Wyprowadzałem się wtedy jeszcze z miasta. E, to właśnie pamiętam, e, że coś takiego było. Dobra, nie mogę teraz zginąć, bo naprawdę jak nie mam zachowaj ekwipunek, stracę wszystkie materiały, jakie mam. Dobrze, że nie mam lodu przy sobie, bo jakbym teraz miał lód, to by był pecha kompletna. Ale dobrze, że... Dobrze, że w sumie Stefcio dba o MatiGames City dwa zero, co nie? Bo my w sumie mieliśmy zawsze coś takiego, że teraz jest nowa osoba, co nie? Ja już się już to nie wczepiam w ją. Dobra, jest w sumie malutkie to miasto, my się tu wkrótce nim zajmujemy. Tu jest to drewno takie... Jezu, nie ma tu drewna takiego normalnego. Ja pierdolę, to ja tu szedłem na darmo. Przepraszam was za wyrażenie, że przeklinam. Ale... Musiałem coś tutaj odłożyć. Jezu, dobra, nie. Wracamy do miasta, tu są jeszcze jakieś farmy, pamiętam, że robiłem. Ale to było wtedy, kiedy był jeszcze pan Creeper, co nie? Więc spokojnie, ja, słuchajcie, chcemy zbudować nową rzecz. Co nie? Więc my możemy się poświęcić i dzisiaj uzbierać trochę tego drewna, co nie? E, a ja się w sumie bym z wami przywitał już w MatiGames City dwa, e, trzy zero. Znaczy to, przepraszam, jeden zero, tam gdzie, gdzie będzie ten największy projekt. A więc my się widzimy po krótkiej przerwie, jak tam dotrę. Dobra, słuchajcie, właśnie wracam z miasta. E, znaczy, przepraszam, nie z miasta, tylko z lasu, bo wyszłem na chwilkę. E, ale naprawdę, troszkę było ciężko zebrać te materiały, co nie? Czyli po pierwsze, słuchajcie, ciężko było zebrać po prostu to drewno. Pozbierałem, słuchajcie, chyba godzinę, ale naprawdę ten wierzchołek się rozrastał. W ogóle nie wiem, gdzie Stefcio teraz jest, ale naprawdę Stefcio tutaj chyba gdzieś chodzi. Nieważne, może on jest przy moim lodowcu. Ja tam, słuchajcie, pędzę. E, jesteśmy w sumie już blisko, ale wiecie, zrobię krótką przerwę, żebym ja coś tam przynajmniej zaprojektował. Dobra, słuchajcie, dochodzimy właśnie do tego. Do, do mojego lodowca. E, nic tu nie projektowałem na razie. My się oczywiście tym projektowaniem zaczniemy jutro, czyli będziemy cały ten tutaj pokrywę zmieniać na lód, ale to na razie, to na razie będą tylko smaczki. Więc tak, ja biorę, słuchajcie, śnieg i bym troszkę tutaj w sumie podziałał ze śnieczkiem. Czyli po prostu patrzcie.
Jak tu macie coś takiego, to ja bym po prostu porobił coś takiego. Żeby to po prostu miało to sens, taki po prostu klimat śnieżny. O, i teraz to fajnie moim zdaniem wygląda. Nie wiem, wy to ocencie, ale jak dla mnie to fajnie wygląda. I tu bym na przykład zrobił coś jeszcze takiego. Eee, czyli po prostu coś na takiego, ale na ten styl. I naprawdę to mi się bardzo podoba, że nie tyle, że jest to fajne, ale słuchajcie, wreszcie się coś nowego dzieje. Właśnie wreszcie coś nowego zaczniemy budować na MatiGames City, niż tylko budowanie tego miasta nowego. Wreszcie mój lodowiec, posłuchajcie, Stefcio buduje wieżowiec, słuchajcie, teraz wam coś powiem. Stefek buduje wieżowiec na, nie wiem, ileś tam chyba tysiąc do maksymalnej wielkości. On ma bardzo fajny projekt. Ja też chcę mieć fajny projekt, więc ja buduję coś większego od Stefcia. Może Stefcio będzie chciał w nim wkrótce zamieszkać, bo w sumie byłoby fajnie, jakby ktoś ze mną mieszkał w tym lodowcu. Ale tego oczywiście nie jestem pewny. W ogóle tak postanowiłem, żeby zrobić tutaj drzewko. Takie śnieżne po prostu. E, czyli po prostu coś takiego. Coś takiego. E, coś takiego i jeszcze tylko czubek dobudować. Ale czubkie to, to będzie najcięższe z czubkiem. Ło, i takie śnieżne drzewo. Dobra, podsadzimy się już tutaj, zamienimy ten czubek. E, dobra, czyli jeden, dwa. Dobra. Kurde, szkoda, że nie mam łopaty. Dobra. E, to już jest, no to jeszcze tylko po bokach coś takiego. No oczywiście nie wszystko zrobimy dzisiaj. E, bo zaraz będziemy oczywiście kończyć. No i przepraszam was, że tak wcześniej nie zaczynaliśmy tego. Ale oczywiście zobaczycie więcej tego, czajcie? Czyli więcej tego robienia, bo w następnym odcinku ja to jeszcze tylko dopracuję, moi drodzy. I jutro zajmujemy się właśnie największą rzeczą. Czyli zbudować to coś w lodowiec, czajcie? A to nie będzie cztery dni, to będzie chyba pół miesiąca. Bo żeby to robić na przetrwaniu i jeszcze materiały co dodatkowo, to może być trochę ciężko. A więc tak, ja się z wami oczywiście żegnam. Myślę, że wam się odcineczek oczywiście spodobał. Ja oczywiście kończę, słuchajcie, ja już jeszcze tutaj trochę popracuję, może Stefcia zaproszę. Słuchajcie, do projektu. Przepraszam was, wiatrak mi się teraz włączył, słuchajcie, kamera mi się ścięła. Muszę jeszcze raz się z wami pożegnać, ale naprawdę myślę, że zobaczycie sobie tą e, końcówkę. Ja się z wami żegnam. E, ja jeszcze, słuchajcie, może nubka w to zaangażuję, ale nubek z Dirta. Wieżowi, e, lodowiec.
To jest naprawdę, to, to, to już będzie gorsze, bo lodowiec na tysiąc kratek, w sumie on będzie większy niż inne, ale naprawdę czubek będzie on perfekcyjny robiony. A więc ja się już z wami żegnam, pożegnam się już z wami w tym miejscu. Wiem, że wiele dzisiaj nie zrobiliśmy, ale i tak lepsze to niż nic. W następnym odcinku będziemy harować, będziemy robić bez przerwy. Tylko że słuchajcie, w następnym odcinku będziemy się zajmować oczywiście bryłą lodowca, czyli po prostu czymś takim, że będziemy już budować jego krzesztep, a ja już wam na koniec puszczam tą nutkę. Żegnam się z wami, narka i miłego dnia wam życzę. Narka i pium!